Jest to impreza dla młodzieży szkół podstawowych oraz gimnazjalnych z całej Polski. Jest to jedenasta edycja turnieju Coca-Cola organizowana przez firmę Coca-Cola.
Rozgrywki były w każdym z szesnastu województw i najlepszy zespół doszedł do finału i znalazł się tutaj właśnie na krajowym już finale.
I ile jest uczestników?
szesnaście drużyn jest z gimnazjum i szesnaście ze szkół podstawowych.
A jak długo trwa ten turniej?
Dwa dni, dziś i jutro. Dzisiaj właśnie od godziny piętnastej do godziny dziewiętnastej, a jutro od godziny dziewiątej do dwudziestej drugiej.
I każdy może tutaj przyjść?
Każdy może przyjść, zabawić się nie tylko patrząc na mecze, ale są różne gry sportowe, a poza tym finałowe spotkania odbędą się na boisku głównym od godziny osiemnastej do dwudziestej drugiej.
Główna nagroda jest wspaniała, dlatego że obie drużyny zwycięskie w kategorii szkół podstawowych oraz kategorii gimnazjów pojadą do Barcelony na mecz mistrzowski. Jest to wspaniała nagroda.